Cześć, witam wszystkich miłośników wędkarstwa. Nazywam się Artur Sadłowski i prowadzę grupę Wędkarstwo Warmińsko-Mazurskie na Facebooku. I oto te skromne konto na YouTube. Ponieważ grupa uzyskała już pięciuset członków, postanowiłem zorganizować konkurs wędkarski dla młodych miłośników wędkarstwa. I oto przyszedł ten czas i jestem przed kamerką. Nagrodami w konkursie będą oto te spławiczki. Sześć sztuk do bacika lub tyczki w gramaturze od jednego do trzech gram firmy Expert. Do metody odległościowej dwa spławiczki waglery firmy Expert. Jeden z własnym dociążeniem dwugramowym, drugi bez, trzygramowy. Ten ma cztery gramy łącznie. Dodatkowo postanowiłem dorzucić jeszcze dwa niepozorne spławiczki. Takie oto. Ten firmy Bal, Balsax, trzygramowy, imitujący kolec zwierza. Kiedyś bardzo popularny. Co trzeba zrobić, by je wygrać? A mianowicie polubić ten filmik, dać suba na moim koncie, polubić tego posta oraz jego udostępnić na innych, na swoim profilu bądź grupie. I co najważniejsze, odpowiedź na pytanie konkursowe, które brzmi: co to jest regulamin łowiska i do czego on służy? Konkurs trwa do dwudziestego dziewiątego lutego, a w ocenie i wyłonieniu zwycięzcy pomoże mi żona i córka. Wyniki ogłosimy w miarę jak najszybciej. Myślę, że w ciągu tygodnia śmiało będą i nagrodę wyślemy pocztą. Miłej zabawy.